Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Kulturalnie o Kulturze. Dzisiaj moim gościem jest Adam Siewruk, twórca czy współtwórca, założyciel grupy Tymczasem. Witam Cię, Adamie.
Dzień dobry, witam, hej.
Właśnie, Tymczasem. Adamie, zespół poezji śpiewanej, który tak naprawdę powstał stosunkowo niedawno. Powiedz coś więcej o tym projekcie.
To był taki pomysł, który tlił się od dawna, ale z braku czasu, z jakichś różnych innych powodów <clears throat> musiał poczekać na swój czas. Spotkaliśmy się z Rafałem, z gitarzystą w pracy, razem w jednej firmie. Wyjazdy integracyjne pokazały nam, że idziemy w bardzo podobnym kierunku. No i takie wyjazdy kończyły się nad ranem z gitarą przy śpiewaniu. <clears throat> I po kilku latach udało nam się dotrzeć do tego momentu, gdzie wyjąłem te swoje napisane teksty, te swoje poukładane piosenki i podzieliłem się z Rafałem i Rafał powiedział, dobra, robimy, no to robimy. I potrzebowaliśmy takiego kopniaka trochę, nie? To przez ten natłok tych wszystkich spraw dookoła, przez zobowiązania jakieś, które gdzieś tam nas cisną zawsze, to odkładamy te swoje przyjemności na ten drugi plan. I ten drugi plan właśnie jest teraz. Jak już się...
A słuchaj, zastanawiałeś się nad tym, że to może być ciężka droga nowej grupie poezji śpiewanej, szczególnie tu na naszym rodzimym rynku, bo jakby nie patrzeć, są tu już uznane marki tego gatunku muzycznego, czy to Sklep z Ptasimi Piórami, czy Marek Kuc i Do Góry Dnem, czy nawet Wojtek Leśniak Nad Porami Roku. Są to marki, które już są uznane też jakby no w całej Polsce, na największych tych przeglądach piosenki poetyckiej. Gdzieś ci to przez głowę przeszło, że może akurat być trudno jakby się przebić przez ten nawet rodzimy rynek, czy jednak nie patrzyłeś na to w tych kategoriach?
Wiesz co, myślę, że to jest tak, że każdy zespół znajdzie odbiorcę.
Mhm.
Nie staramy się robić tego komercyjnie. Nie będzie to populistyczna produkcja. Wiemy, że to jest bardzo niszowy produkt, powiedzmy.
Jeśli wydaje mi się, że zawsze było tak, że jeśli masz coś do powiedzenia, to starasz się to powiedzieć. Obojętnie, czy jest ktoś, kto będzie mówił głośniej, czy jest jeszcze ktoś przed tobą, za tobą, czy obok ciebie. Po prostu starasz się to powiedzieć. Jeśli znajdziesz słuchaczy, to trzeba to robić konsekwentnie po prostu.
No to ja ci powiem już tak, ja jestem twoim słuchaczem.
<laughs> Bardzo mi miło.
Nie ukrywam tego, spędziłem pół życia swojego jakby też koncertowego właśnie w klimatach poezji śpiewanej. Jeździłem po wielu scenach całej, całej Polski, być może miałem nawet przyjemność zagrać na jednej scenie ze świętej pamięci Jackiem Kaczmarskim.
Może się minęliśmy gdzieś. Mhm.
I powiem szczerze, słuchając waszej muzyki, ja w tym odnajduję prawdę i nie będę tutaj ukrywał, że wasza muzyka naprawdę bardzo szybko do mnie trafiła. I naprawdę życzę wam wielu, wielu sukcesów, bo naprawdę wydaje mi się, że otworzyliście sobie utworami, które ja słyszałem, taką autostradę właśnie do dotarcia do naprawdę szerokiego grona. Oczywiście tych ludzi, którzy jakby lubują się w tym rodzaju muzyki, bo nie każdy to lubi, tak? Aczkolwiek powiem ci szczerze, ja byłem, mówię, mile zaskoczony też tym, że powstała taka grupa. I w momencie, kiedy jakby zapoznałem się z waszą twórczością, powiedziałem, wow, właśnie tego mi brakowało, takiej trochę młodego oddechu w poezji śpiewanej, tak? Szczególnie tutaj, na naszym rodzimym rynku. To tak, żeby trochę nasłodzić.
Fajnie, dziękuję, że tak mówisz, bo to naprawdę bardzo cenimy sobie jakby każdy feedback, a szczególnie ten miły. I na początku to jest ważne, żeby słuchać odbiorców i starać się być wrażliwym też na to, jak to jest odbierane, bo nie możemy się zamknąć tylko w sobie i jakby prowadzić monologu, tylko to ma być dialog, więc ja to tak widzę i cieszę się, że to jest tak odbierane.
To jeżeli będziecie się kiedykolwiek martwili o frekwencję na publiczności, że nikt nie przyjdzie, to musisz być pewny, że jedna osoba będzie na pewno, to będę ja.
Zawsze będziemy czekać. <laughs>
Adam, słuchaj, bo mówimy tak o grupie Tymczasem. Kto tworzy grupę Tymczasem? Bo to nie jest tylko Adam Siewruk, ale jeszcze kilkoro innych muzyków.
Tak. No wspomniałem już o Rafale. Rafał Smaderek jakby wywodzi się z szantowej przestrzeni Szczecina.
Mhm.
Zakładał wcześniej jeden z zespołów, bardzo długo w nim też grał na gitarze.
I po tym czasie, jak zaaranżowaliśmy te piosenki, te utwory, zaczęliśmy trochę poważniej myśleć o tym, żeby wyszukać już muzyków, którzy jakby dopasują się do tego i będą razem z nami to budować, ten cały pomysł.
Mhm.
W taki sposób znaleźliśmy też zupełnie przypadkiem jakby Anię, flecistkę. Wiedzieliśmy, jakie to mają być instrumenty. Jakby ja miałem już wcześniej taki zamysł, bardzo mocno naciskałem na to, żeby to były dokładnie te dźwięki w tych piosenkach. <clears throat> Ania pojawiła się jako trzecia i zaraz szybciutko, bardzo też sprawnie mieliśmy przyjemność poznać się ze Stellą,
Skrzypaczką.
skrzypaczką, i Jacek, który trafił razem ze Stellą właściwie, bo ją przywiózł do nas.
Basista.
Basista, tak. I on po prostu przywędrował, na pierwszej próbie był z nami bez basu i powiedział, wchodzę w to po prostu, wchodzę. Więc byliśmy bardzo zaskoczeni. A ja wierząc, że rzeczy nie dzieją się przypadkiem, zupełnie jakby dałem się ponieść temu, że tak ma być, nie? I
A powiedz mi jeszcze w jednym słowo, czy Płeć Piękna, która jest w grupie Tymczasem, ma też coś wspólnego jakby z naszym tutaj rodzinnym rynkiem muzycznym, czy to są po prostu muzycy sesyjni, wykształceni i jak to wygląda?
to są muzycy sesyjni, wykształceni, w tej chwili żyjący z muzyki, powiedzmy.
Mhm.
I też zaangażowani jeszcze w jakieś tam projekty, o których jakby no, nie sposób mi tutaj wszystkich wymienić i o wszystkich dobrze powiedzieć, więc jeśli będzie okazja, to warto zapytać ich osobno, tak?
Bezpośrednio.
Natomiast tak, to jest coś takiego, ale powiedzmy, że chyba głównym jakimś takim trzonem, czy powiedzmy tą pineską Szczecina, to jest ten zespół Tymczasem, który udało nam się stworzyć i którego bardzo mocno pilnujemy, żeby móc dotrzeć do słuchaczy.
Mhm. Adam, poezja śpiewana ma w sobie jeden według mnie najważniejszy pierwiastek, a może dwa. Tekst i muzyka. Kto w zespole Tymczasem zajmuje się tymi dwoma dziedzinami? Kto pisze teksty, kto pisze muzykę?
No tą osobą jestem ja, to jakby no tak było od początku. Być może się coś zmieni, jeśli uda się to jakoś rozdzielić. Natomiast no, od No, na mnie spada ten jakby przyjemny obowiązek, dlatego że no, musi być gdzieś ten pierwiastek, tak jak mówisz, od którego wszystko się zaczyna. I jak już wspominałem, chyba nic nowego nie powiem, jeśli masz coś w duszy, jeśli masz coś do powiedzenia, to mówisz. I teraz jak to powiesz, no to zależy trochę od ciebie już, w jakie słowa to ubierzesz.
Mhm.
My ubieramy to w muzykę jeszcze, więc słowa są... Staramy się tak to zrobić, żeby słowa były najważniejsze w tym, co chcemy przekazać. Natomiast muzyka to jest coś, jest przepięknym tłem do tego wypowiadania i tej konwersacji, no bo cały czas mówimy o tym, żeby utrzymać kontakt z słuchaczami, żeby to była pewnego rodzaju rozmowa. Chcemy jakby dotrzeć do tych osób, które odnajdą się w tych tekstach, w tej muzyce. Przez któryś z tych czynników na pewno to jest linia taka łącząca.
Mhm.
Albo złapie muzyka, albo najpierw złapie tekst. W każdym bądź razie całość dopiero stanowi i muzyka, i tekst.
A słuchaj, bo już wiemy, że warstwa tekstowa i muzyka jakby jest twojego dzieła. W takim razie w jaki sposób pracujecie nad aranżem? Czy to też jest jakby w pewien sposób narzucone przez ciebie jako autora i muzycy się do tego dostosowują? Czy tu jednak każdy gdzieś tam wnosi coś od siebie dodatkowo?
Troszeczkę tak jest, ale ja jestem bardzo elastyczny i też naciskam, żebyśmy wszyscy jakby te swoje pomysły wykładali na stół. I tak jest najbezpieczniej, bo nie jest to takie jednoliniowe i nie koncentruję się tylko na jednym pomyśle, więc chcielibyśmy, żeby, ja bym tak chciał, żeby bardziej rozbudować to o doświadczenia nas wszystkich niż jednej tylko osoby.
Mhm. Wspomniałeś tutaj o doświadczeniach. Doświadczenia to też gra na deskach, gra na scenach.
Mhm.
Jakie, inaczej, gdzie ostatnio można było was zobaczyć koncertując? Oczywiście mamy dzisiaj trochę dzikie czasy, tak? Te koncerty są w dużym stopniu ograniczone, ale gdzie ostatnio można było was zobaczyć? A ważniejsze pytanie, może druga część tego pytania, gdzie będzie można was zobaczyć, gdzie będzie można was posłuchać?
No z przykrością niestety też dla nas no musieliśmy przełożyć koncerty, które zaplanowaliśmy od tego roku, więc koncert w Starej Rzeźni, który miał się odbyć w marcu, chyba jeśli dobrze pamiętam, przełożyliśmy na 18 września. Kolejny koncert w Świnoujściu, który też przełożyliśmy Z kwietnia albo z maja, nie pamiętam, bo 3 koncerty pod rząd zaplanowaliśmy. W tej chwili odbędzie się 24 października w Świnoujściu, w Ośrodku Kultury. Serdecznie zapraszamy oczywiście na wszystkie koncerty. I Stargard. Staramy się zrobić taki pierścień wokoło naszego regionu, żeby powoli się jakby no, zapoznawać się i dać się poznać. Więc no, nie, staramy się to robić rozsądnie i tak no, bez jakiegoś wielkiego rozmachu. Natomiast konsekwentnie. To jest
Rozumiem.
takie motto nasze, żeby nie dać się zbić z tropu, żeby zostać cały czas jakby z tą myślą, która jest przewodnia.
Oczywiście oprócz koncertów na żywo grupy Tymczasem, o których tutaj Adam wspomniał, czyli Stara Rzeźnia, Świnoujście, Stargard, będziemy mogli zobaczyć również grupę Tymczasem u nas w GOKSiR TV już niedługo w pełnym koncercie, który kilka dni temu zarejestrowaliśmy. W przepięknym koncercie. Serdecznie Państwa już zapraszam.
Dziękuję bardzo, to się wtrącę od razu, ale chciałem powiedzieć, bo to jest bardzo ciekawa rzecz, bo tak się stało, że no tutaj zadebiutowaliśmy i to no, więc zupełnie się nie spodziewając, <laughs> i to rzeczywiście, to długo zostanie nam w pamięci.
To nam też jest miło w takim razie. Tym bardziej milej. Adam, wiem, że macie gotowy materiał na płytę. Co w tym temacie? Czy szykuje się jakieś wydawnictwo? Jeżeli tak, to kiedy? Ile możemy utworów spodziewać się na płycie, może epce?
<clears throat> Z płytą jest o tyle trudno, że chcielibyśmy to zrobić dość profesjonalnie, czyli zająć się tym tak jak trzeba. Chyba obejdzie się bez epki. Nie będziemy próbowali robić takich przedbiegów.
Półśrodków? Mhm.
Natomiast no, do tego trzeba się przygotować. To prawda, że materiał jest gotowy. Materiał jest gotowy na dwie płyty tak naprawdę, bo gdzieś tam pozbierało się, może nawet na więcej, gdybyśmy się tam wygrzebali.
Mhm.
Natomiast na wszystko jest potrzeba czasu. Ja myślę, że takim głównym problemem jest jednak to, że musimy dać się poznać, dać się
Przedstawić się publiczności.
zaprezentować, no, znaleźć tych odbiorców, bo samo wydanie płyty nie jest specjalnie trudne i możemy poświęcić jakiś tam czas, wypuścić wszystko, ale jakby parafrazując też inne zespoły, wypowiedzi ich, no, możemy narobić tych płyt i zamknąć się w szafie czy czy jeszcze gorzej w garażu i nic się z nimi nie stanie. Więc no, na to muszą być odbiorcy. Żeby tak się stało, to chcemy najpierw wyjść do nich w taki zwyczajny, normalny sposób, jak to kiedyś się robiło, w taki tradycyjny. Nie chcemy na tej płycie tą płytą jakoś oszukiwać. Chcemy wyjść i porozmawiać, żeby dać się przedstawić osobiście. A później no, to jest taki substytut tego braku, powiedzmy, koncertów, czy no nie wiem, jakiś moment, w którym można zastąpić ten brak koncertu, to jest ta płyta, nie? Gdzieś jak człowiek potrzebuje, a nie ma okazji, czy nie ma możliwości, to ucieka się do płyty. Kiedy tylko możemy, to w zasadzie chodzimy na koncerty, prawda?
Czyli mogę w ciemno założyć, że ten rok będzie jednak rokiem jeszcze koncertowym.
Na pewno tak. Jeśli no, będzie tak, jak jest do tej pory, to nie możemy nic zakładać.
Jeżeli oczywiście będzie możliwość koncertowania, tak, to prawda.
<laughs> Natomiast no, zrobiliśmy pewne próby już i jakby udało nam się zarejestrować dwa utwory dosyć sprawnie za jakby pomocą czy i doświadczeniem przyjaciół. One się gdzieś tam pojawiają, przewijają się w mediach społecznościowych. Tam też wystawiamy to, ale to nie jest jakby docelowy materiał, który znajdzie się na płycie. No, nie możemy tak mówić. Też zdajemy sobie sprawę z tego, że jesteśmy świeżakami w tym sensie i natomiast wiemy, gdzie chcemy i co chcemy zrobić. To jest chyba takie dla nas ten kierunek, który obraliśmy. Nie jest łatwy i też nie spodziewamy się, że to szybko jakoś się stanie. Chyba że nasi słuchacze zdecydują inaczej.
Adam, zapytam teraz, to będzie trudne pytanie, ze względu na fakt, że jesteś autorem i tekstów, i muzyki. Czy masz swój ulubiony utwór? Jeżeli chodzi o Tymczasem?
No tak, to jest trudne pytanie. <clears throat> Chyba tego utworu jeszcze nie ma na żadnej z przedstawionych scen, więc nie mogę nic na ten temat więcej powiedzieć, dlatego że gdybym wybrał jakiś utwór, to być może bym się zatrzymał już, a szukając tego utworu będę mógł dalej tworzyć.
Mhm.
To jest chyba taki klucz do tego, żeby cały czas szukać, żeby cały czas starać się robić coś lepiej. Więc nie mam takiego utworu i nie chcę się zatrzymywać też nad żadnym z utworów, dlatego żeby nie próbować się cofać może, nie próbować zatrzymywać czasu, tylko łagodnie, delikatnie iść z nim do przodu.
Mhm. Ja rozumiem. Ucieknę na chwilę z Z pytaniami o formację Tymczasem, a zapytam bardziej ciebie jako Adama. Na jakim najciekawszym wydarzeniu był pan Adam w swoim życiu? Mówię o wydarzeniu kulturalno-artystycznym, które gdzieś tam utkwiło w twojej głowie, gdzieś tam ciągle kiełkuje i do którego lubisz wracać myślami, wspomnieniami?
Najciekawszy, w którym brałem udział, tak? Czy w ogóle?
Jako widz na przykład, niekoniecznie jako artysta.
Mhm. Znaczy w wielu wydarzeniach udało mi się, miałem taką przyjemność uczestniczyć. Podobnie jak ty, chyba przejechałem tą Polskę po wszystkich domach, ośrodkach kultury, jak byłem jeszcze szczenięciem. I z tą gitarą gdzieś tam sobie pokazywałem się, gdzie mogłem. I jedno takie wydarzenie w międzyczasie utkwiło mi w głowie bardzo, nawet kilka, ale to jedno najbardziej, bo jechałem na pewien konkurs do Kotliny Kłodzkiej. W połowie drogi zepsuł się autobus, więc moja podróż trwała 2 razy dłużej niż zakładałem. Dotarłem do tej Kotliny Kłodzkiej na ostatnią chwilę zupełnie. Było losowanie jakby kolejności występowania na scenie. Udało mi się wylosować pierwszą. <laughs> Więc było bardzo ciekawie, ale jakby pomijając to śmieszność tej historii, później po tym całym finale, bo spędziłem tam weekend, miałem przyjemność spędzić trochę czasu z panem Mirosławem Czyżykiewiczem. Fantastyczna postać i pamiętam, że wywarł na mnie ogromne wrażenie. Siedzieliśmy gdzieś w restauracji i po prostu no, ja jako taki młodzik wśród tych no, takich wytrawnych, powiedzmy, poetów, pisarzy, pieśniarzy, mogłem się tylko przysłuchiwać tak naprawdę, bo nie miałem nic do powiedzenia wtedy. Byłem jeszcze no, chyba za głupi na to wszystko. Ale do tej pory pamiętam jakby to wrażenie. To zupełnie mi to wystarczyło na to, żeby naładować mnie na te kolejne lata. Tak po drodze też minąłem się i też miałem przyjemność poznać pana Marka Grechutę, który no, był kolejną taką postacią, która mnie tak jakby popchnęła do przodu.
Pani Adamiak, której też mogę powiedzieć, że zawdzięczam jakieś takie ukierunkowanie, kilka jakichś takich fajnych wskazówek. Pana Poniedzielskiego też również, bo to jakby no, nie udało się jakby tego rozdzielić. Kilka postaci jakby ukierunkowało mnie, pokazało mi też, że warto się starać o tą poezję, że ta poezja jest czymś, co warto nieść ze sobą, nie? I to jest fajny sposób na komunikowanie się. Wiadomo, że są ludzie, którym różnie w duszy gra i gra zupełnie coś innego. Dlatego nie wszystko dla wszystkich, ale jakby, no i to jest w tym piękne też, że nie wszystko jest jednakowe, bo dzisiaj jest bardzo trudno rozróżnić style muzyczne, a jeszcze trudniej jest wysłuchać, jaki przekaz tak naprawdę ma utwór, bo jest tyle dźwięków, tyle krzyku, że ja osobiście bardzo mało z tego rozumiem.
No i tutaj przyklasnę ci również, zgadzam się z tymi twoimi słowami, bo tak sobie nawet myślę, jeżeli nawet byśmy sobie zestawili formację grupę Raz, Dwa, Trzy, do tego Lubelską Federację Bardów i na przykład wziąć coś z klasyki, czyli nie Wolną Grupę Bukowinę, to niby wszyscy wykonują jakby ten sam gatunek muzyczny, a są trzy zupełnie inne klimaty. Zgodzisz się ze mną?
Tak, to prawda. To jest wynik chyba, to jest moje osobiste zdanie, promowania i jakiegoś takiego wpływu ludzi promujących te różne grupy. No, żeby zostać sobą, trzeba naprawdę być mocno przywiązanym do siebie, bo jest bardzo łatwo, wędrując po krawędzi albo na lewo, albo na prawo, po prostu się ześliznąć. I tu naprawdę no, to są lata chyba wypracowania i jakby no, trzeba nie dać się po prostu, nie dać się kusić takim zwyczajnym rzeczom. Ich jest dużo i w tym całym lesie tych jednakowych rzeczy, jeśli ostanie się jakieś wyjątkowe, inne drzewo, to będzie cenne na pewno.
Adam, już tak na sam koniec. Czego można życzyć tobie i całej grupie Tymczasem na najbliższe tygodnie, miesiące?
<laughs> Ja myślę, że żeby ten czas dla nas był taki trochę luźniejszy. No, wszyscy jesteśmy teraz mocno jakby pozamykani w tych domach. Ciężko się Ciężko planować jest cokolwiek. My chcielibyśmy mieć taką możliwość, żeby móc się pokazać, żeby móc dotrzeć do słuchaczy, żeby dać się poznać. To jest wszystko, czego byśmy chcieli. Cała reszta sama się ułoży, bo to no, takie jest życie. No, musimy po prostu jakby konsekwentnie, jeszcze raz powtórzę, zostać przy swoim i czekać, co się z tego urodzi.
Adam, serdecznie Ci tego wszystkiego życzę i aby każde Twoje tutaj słowo i marzenie, pragnienie się ziściło. Szanowni Państwo, to na dzisiaj tyle. Moim gościem był Adam Siewruk, współtwórca grupy Tymczasem. No i tymczasem się z Państwem żegnamy. Był to program Kulturalnie o Kulturze.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do usłyszenia.